O czym marzą wołyńskie słowiki?
Żeby wszystko było dobrze w Ukrainie.
Tu, podczas występu, choć na chwilę ci młodzi artyści mogli odrzucić codzienne troski. Zespół z Łucka na Ukrainie ma jedno wspólne pragnienie.
Żeby wszystko porozumienie było między Ukraińcami, Polakami i Rosjanami. Bo taki teraz ciężki czas, że najważniejsze to pokój, żeby nie było wojny.
Wołyńskie Słowiki nie wystąpią na scenie w Nowy Rok. Noworoczną noc spędzą w domach. W Ostródzie zespół gościł dzięki staraniom Stowarzyszenia Wspólnota Polska.
Dla mieszkańców Ostródy Stowarzyszenie Wspólnota Polska chce przekazać taki prezent w postaci koncertu zespołu Wołyńskie Słowiki. Już kilka lat temu był u nas ten zespół, bardzo dobrze przyjęty zresztą i mamy nadzieję, że taki też będzie dzisiejszy koncert. Wydaje się, że również prezentem jest obecność pani Angeliki Borys, która od wielu lat walczy o prawa Polaków, ale nie tylko, walczy o wolność, demokrację na Białorusi, jest postacią znaną, rozpoznawalną na całym świecie.
Angelika Borys jest przewodniczącą Rady Naczelnej Związku Polaków na Białorusi. Na Mazury przyjechała do Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli w Ostródzie. W zajęciach wzięli udział pedagodzy z Białorusi, Ukrainy i Rosji.
Myślę, że każdy w życiu ma coś świętować, każdy w swojej rodzinie, indywidualnie ma świętować. Przynajmniej to, że no już tak zwyczajnie po ludzku mówię, że obchodzi ten Sylwester, prawda, w zdrowiu i tego życzę wszystkim, żeby te Sylwestry obchodzone były w zdrowiu i w takiej rodzinnej atmosferze.
Wołyńskie Słowiki będzie można zobaczyć raz jeszcze w środę i czwartek w telewizji Mazury. Wyemitujemy obszerne fragmenty koncertu, który odbył się 28 grudnia w Ostródzkim Zamku.
Lekko, zgrabnie i z gracją zatańczyli soliści szkół baletowych z całej Polski. Na scenie królował taniec klasyczny i neoklasyczny. Pokaz sześcioletniej Jagody Łydki z Katowic oczarował jury. W kategorii taniec klasyczny i neoklasyczny do lat 9 baletnica zajęła pierwsze miejsce. Drugie miejsce wytańczyła Zuzia Szatkowska, która na co dzień trenuje w szkole tańca Broadway w Elblągu. Ten sukces młodej tancerki to efekt jej ciężkiej pracy.
Bardzo dużo tańczyłam. Lekcji prywatnych brałam też bardzo dużo.
Podczas 2 dni na scenie zaprezentowało się około 250 tancerzy z całej Polski. Były pokazy solistów, występowały również zespoły. Ich zmagania oceniali pedagodzy i tancerze, którzy całe życie poświęcili baletowi. Dlatego występ przed najlepszymi solistami dla młodych tancerzy to ogromne wyzwanie.
To jest duża, duża trema przed tym jest i po prostu no, pokazanie się na takiej scenie jest bardzo wybitne.
Podczas konkursu Elbląg reprezentowało 6 solistek oraz 2 zespoły taneczne. Tancerki i tancerzy wirujących na scenie można było zobaczyć w tańcu klasycznym, neoklasycznym oraz współczesnym.
Dzieci czekają na to, żeby występować. One żyją tym, że przygotowują się, nie tylko ćwiczą technikę na sali, ale samo przygotowywanie choreografii, nauka choreografii. Oczywiście nauka techniki jest najważniejsza, natomiast i bez tego zresztą nie da się wystąpić. Natomiast takie występy są dla dzieci oczywiście, że są potrzebne, jak najbardziej.
Konkurs sztuki baletowej odbył się po raz drugi.
Wnioski o nowe dowody osobiste złożymy najwcześniej 1 marca 2015 roku. Powodem zmian, które zajdą w naszym podstawowym dokumencie, jest nowelizacja ustaw o dowodach osobistych, ewidencji ludności i aktach stanu cywilnego. Z kolei to związane jest z wdrażaniem specjalnego elektronicznego rejestru numerów PESEL i dowodów osobistych, na których będą pracowali urzędnicy. Planowana zmiana to także ukłon w stronę petentów.
Będziemy mogli również złożyć wniosek w dowolnie wybranym przez siebie urzędzie miasta lub gminy, na przykład ze względu na miejsce zamieszkania bądź zatrudnienia, ale też w tym samym urzędzie będziemy musieli odebrać dowód osobisty.
Czyli nie będzie już konieczności wyjeżdżania do innego urzędu w celu załatwienia sprawy, bądź też korzystania z pośrednictwa pomiędzy urzędami, które w praktyce troszkę wydłuża oczekiwanie na dowód osobisty.
Wraz z wprowadzeniem nowych dowodów osobistych pojawi się możliwość złożenia wniosku drogą elektroniczną. By jednak tą drogą załatwić formalności, będzie potrzebny także kwalifikowany podpis elektroniczny.
Natomiast odbiór jest osobisty. I wtedy też przy odbiorze musimy potwierdzić tożsamość osoby, która składała ten wniosek drogą elektroniczną. Tak samo będzie na przykład, jeżeli ktoś będzie musiał dostarczyć jakiekolwiek zaświadczenia albo poświadczenia, to wtedy w momencie składania wniosku drogą elektroniczną może to przesłać elektronicznie, ale przy odbiorze dowodu musi dostarczyć oryginał takiego zaświadczenia.
Łatwiej będzie dzięki opcji elektronicznej także rodzicom w skomplikowanych sytuacjach rodzinnych, gdzie czasem trudno jest uzyskać zgodę jednego z nich na wyrobienie dowodu osobistego dziecku.
W tej chwili jest tak, że do 13 roku życia muszą być oboje rodzice z dowodami osobistymi, a w przyszłości, jeżeli chodzi o nowe dowody, jeden z rodziców.
Nowe dowody osobiste będą znacznie różniły się od obecnych. Pojawi się informacja o obywatelstwie. Zniknie natomiast informacja o kolorze oczu czy wzroście. Nie znajdziemy również podpisu posiadacza dowodu osobistego. Inna będzie fotografia.
Zmieni się format zdjęcia, który do tej pory przedstawiał twarz w pozycji lewego półprofilu z widocznym lewym uchem, a teraz będą mogły być dostarczane zdjęcia takie jak, przypuśćmy, do paszportu, czyli twarz w całości widoczna na wprost.
Największe kontrowersje w nowych dowodach budzi brak adresu zameldowania, który obecnie jest niezbędny przy załatwianiu wszelkich formalności. Czy tym samym pojawi się konieczność pobierania zaświadczeń o meldunku z urzędu?
Jeżeli instytucja, w której będziemy załatwiać jakąkolwiek sprawę, zażąda takiego zaświadczenia, no to wtedy trzeba będzie do urzędu się udać i takie zaświadczenie będzie wydawane. Na chwilę obecną ono jest płatne. A jak to będzie wyglądało w momencie wprowadzenia tych nowych dowodów, jeszcze nie wiem.
Niewiadomych jest wiele, nawet data wprowadzenia nowych dowodów osobistych dla urzędników stoi pod znakiem zapytania. Jeżeli jednak data ta nie ulegnie zmianie, po 1 marca 2015 roku nie będzie obowiązku wymiany ważnych dowodów osobistych wydanych przed tą datą. W obiegu pozostaną dwa rodzaje dokumentów.
Przed przedszkolakami rysuje się ekologiczna przyszłość. Najmłodsi wiedzą już, jak segregować odpady. W każdej grupie są osobne pojemniki na papier i plastik. To, że dzieci są z ekologią za pan brat, widać na każdym kroku. Za ciężką pracę na rzecz środowiska przedszkole numer 29 zostało docenione i otrzymało międzynarodowy certyfikat zielonej flagi.
Dodaje skrzydeł, mobilizuje jeszcze bardziej. I myślę, że jest to również bardzo dobra wskazówka dla innych przedszkoli, żeby się nie bały przystępować do tego certyfikatu, dlatego że wiem, że i w każdym przedszkolu Propaguje się treści, tematykę ekologiczną i na pewno wszystkie przedszkola realizują wiele zadań w tej dziedzinie, tylko trzeba troszeczkę może większej odwagi, żeby pójść troszkę dalej i walczyć właśnie o zieloną flagę.
Certyfikat przyznawany jest na rok i ma zachęcać do ciągłego doskonalenia i szukania nowych ekorozwiązań. O uzyskanie certyfikatu może ubiegać się każda placówka. Jednak, jak podkreśla dyrektorka przedszkola, jego otrzymanie już takie łatwe nie jest.
Trzeba uczciwie realizować programy dotyczące ekologii i trzeba to rzeczywiście z zaangażowaniem i z dużym oddaniem realizować. Na pewno trzeba włączyć w to rodziców, bo bez rodziców bardzo ciężko, bardzo trudno jest zdobywać osiągnięcia i postępować w zdobywaniu tego certyfikatu.
Ekologię w przedszkolu widać również na talerzu. Wszystkie posiłki przygotowywane są z pełnowartościowych produktów. W kuchni stosowane są również zamienniki. Na przykład zamiast z dodatkiem śmietany pierogi ze szpinakiem podawane są z jogurtem naturalnym. Taki zdrowy styl życia przedszkolakom i nauczycielom wszedł w nawyk, dlatego nie spoczywają na laurach i już planują kolejne akcje związane ze zdrowiem i aktywnością ruchową.
Krzysztof Hołowczyc już za kilka dni wylatuje do Buenos Aires, aby wziąć udział w rajdzie Dakar. 22 grudnia tradycyjnie już spotkał się z kibicami w jednym z olsztyńskich klubów, aby opowiedzieć o przygotowaniach do tego najtrudniejszego na świecie rajdu samochodowego.
Poszedł w cross country, bawi się teraz w Dakar, co jest totalnym wycieńczeniem. Zresztą zeszłoroczne spotkanie pokazało, jak wielki trud jest w samym przygotowaniu się do tego rajdu.
Takie spotkania są bardzo super dla młodych ludzi, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z rajdami, a również dla tych, którzy swoją karierę już rozpoczęli i chcieliby po prostu dowiedzieć czegoś od mistrza, od podszewki wiedzieć co, jak, gdzie, z czym, bo Krzysztof naprawdę opowiada bardzo ciekawe rzeczy na takich spotkaniach i można się bardzo dużo dowiedzieć.
Krzysztof Hołowczyc obchodzi w tym roku mały jubileusz, ponieważ wystartuje w rajdzie Dakar już po raz 10. Jego pilotem będzie znany z rajdowych samochodowych mistrzostw Polski Xavier Panseri. Bronią polsko-francuskiej załogi będzie Mini All for Racing, przygotowane przez zespół X-Raid.
Nasz zespół dużo wcześniej nas wysyła, tak jak powiedziałem, aklimatyzacja, sporo różnych jeszcze takich rzeczy jak shakedown samochodu, bo jeszcze go musimy po wyjęciu z kontenerów <clears throat> sprawdzić, jeszcze mieć pewność, że wszystko dobrze działa, jakieś drobne jeszcze poprawki, rureczki, gdzieś tam woda, w którym miejscu ma być, bo samochód musi być no, do końca empirycznie już sprawdzony.
Krzysztof Hołowczyc ma w tym roku jasno postawiony cel. Chce zająć miejsce na podium. Olsztyński zawodnik już dwukrotnie się do niego zbliżył, zajmując piąte miejsce w 2009 i 2011 roku.
Ciągle to powtarzam, że jedno jest dobre miejsce na podium, albo inaczej, jedno jest najlepsze miejsce na podium, te pośrodku i najwyżej się stoi. Ja co prawda mam duży wzrost, to nawet jak będę trochę niżej stał, to jeszcze nie będzie tak źle, ale śmiechy, chichy. Chciałbym, żeby się po prostu dobrze ułożył Dakar, żeby wszystkie elementy tej układanki, które tak teraz pieczołowicie składaliśmy, sprzęt, przygotowanie, forma, psychika, te wszystkie rzeczy, żeby to wszystko ładnie zagrało.
Organizatorzy rajdu Dakar zapowiadają, że przyszłoroczna edycja będzie najtrudniejszą od czasu przeniesienia tej imprezy do Ameryki Południowej. Nowością dla załóg samochodowych ma być etap maratoński, czyli dzień, w którym nie mają one dostępu do serwisu.
Skończyły się czasy tego rajdu, gdzie można sobie jechać i taktykę mieć, strategię, troszkę zwalniam, przyspieszam, trzeba od początku do końca jechać na 100%. To już jest takie trochę w stylu WRC, może nie oczywiście nie walka jest o ułamki sekund czy o sekundy, ale naprawdę od początku, jeżeli chce się liczyć w stawce, trzeba jechać w pierwszej piątce i to tak głęboko, nie mieć żadnych przygód.
37. Rajd Dakar rozpocznie się 4 stycznia w Buenos Aires. Zawodnicy będą mieli do pokonania ponad 9000 km przez terytoria Argentyny, Chile i Boliwii. Meta, podobnie jak start, zostanie zlokalizowana w stolicy Argentyny 17 stycznia.
Sytuacja, kiedy w naszym lub pobliskim bloku odbywa się impreza noworoczna, nie należy do rzadkości. Nie można jednak od nikogo wymagać, aby zaprzestał przyjmować gości w tę noc, bo to przeszkadza sąsiadom.
Również w Sylwestra zdarzają się zgłoszenia od mieszkańców. Policjanci jeżdżą na takie interwencje. No tutaj najczęściej sprawę starają się zakończyć polubownie i tutaj też taki apel do wszystkich mieszkańców, żebyśmy tą wyrozumiałość zachowali, bo to jest jedyna taka noc w roku i tutaj przymknijmy oko, nawet jeżeli dla nas jest troszeczkę za głośno.
Mimo wszystko w dobrym tonie jest informowanie współmieszkańców o planowanej imprezie czy też ściszenie muzyki, gdy zostaniemy o to poproszeni. Wkrótce Sylwester. Czy przeszkadzają panu głośne, huczne zabawy sylwestrowe?
Raz w roku można wytrzymać.
I nie dzwoni pan na policję?
Nie dzwonię.
Nie, jestem przyzwyczajony, także nie ma z tym żadnego problemu.
A mieszka pan w bloku?
W bloku mieszkam, tak.
I nie dzwoni pan na policję, kiedy młodzież...
Absolutnie, absolutnie. Raz w roku można wytrzymać, można do wszystkiego się przyzwyczaić.
W życiu.
Tak raz w roku pan pozwala, czy częściej?
Częściej. Dla mnie to nie przeszkadza.
Dla mnie absolutnie nie przeszkadzają. Nie przeszkadzają.
I nie dzwoni pan na policję, gdy się młodzież bawi?
Nie, nie.
Nigdy w życiu. Nie przeszkadzają. Jak najgłośniej, żeby było.
No, w zasadzie to <laughs> lubię imprezy. Idę sam osobiście na imprezę i mi nie przeszkadzają.
Ale jakby pan tak spędzał w domu Sylwestra, a na górze by się bawili młodzi, nie przeszkadzałoby to panu?
Ja myślę, że raz w roku trzeba być tolerancyjnym i na pewno by mi to nie przeszkadzało.
Myślę, że nie przeszkadzają. Cieszę się, że się wszyscy bawią i mile witają Nowy Rok.
A my mamy wnuka, spędzimy sobie w rodzinnym gronie.
A jakby pani siedziała z wnukiem w domu i na górze głośna impreza?
Myślę, że no do przyzwoitych godzin nie miałabym nic przeciwko temu. No ale jeżeli już by była godzina przykładowo 3:00 nad ranem czy 4:00, to już myślę, że troszkę bym się denerwowała ze względu właśnie na wnuka, a tak to mi naprawdę nie przeszkadza.
O, sylwestrowe to nie. Bardziej jak w kościele do dniu.
Jeżeli w Sylwester, to nie przeszkadzają, ale jeżeli w takie dni, to bardzo przeszkadzają. Jak się ma takich sąsiadów, jak my mamy, to okropna rzecz.
A fajerwerki?
Nie, to może być.
My wcale nie. Nie. Jest wesoło, po to jest Sylwester, żeby się bawić, nie?
Ja mi nie przeszkadzają.
Nie, jak grają młodzi i koniec.
Mnie nic nie przeszkadza przy paniu.
W żadnym wypadku. Muszą być głośne.
A jakby pan tak chciał odpocząć Sylwestra, na górze głośna impreza?
Nie chciałbym odpocząć. Po to jest ten jeden dzień, żeby go uczcić w taki normalny, uroczysty dzień, żeby było głośno i żeby ludzie się cieszyli, że przyszedł drugi rok, taki piękniejszy.
Jeśli są gdzieś u sąsiadów, to jak najbardziej przeszkadzają.
I co pani wtedy robi?
Akurat mieszkam tak, że nie mam takich hałaśliwych sąsiadów. Przynajmniej już teraz, bo wcześniej tak. No to żeśmy chodzili, pukali delikatnie, prosili, żeby troszkę państwo się zachowywali ciszej. Ale w zasadzie jesteśmy wyrozumiali, bo to raz w roku, wiadomo, Sylwester.
Młodzież niech się bawi, kto ma tam chęć, niech się bawi.
To znaczy jak w miarę nie za głośno. No tak to no wiadomo, to jest czas radości, no i trzeba się weselić, nie? Jeden drugiego powinien zrozumieć.
Akurat tego dnia to chyba raczej nie, bo właściwie w taki dzień to jednak każdy powinien się bawić.
Nie, chyba raczej nie. Nie.
I nie dzwoni pani na policję?
Nie. Nie przeszkadzają nam absolutnie. Nawet jesteśmy zadowoleni z tego powodu.
W narodzie musi być.
No.
Mi nie.
Aby nie za głośno, tylko jak chodzi o zwierzątka. Najgorzej tylko.
To
Ale żeby przed Sylwestrem nie strzelali tak głośno, bo naprawdę szkoda zwierząt.
Ogólnie rzecz biorąc, to są ludzie, którym przeszkadzają, mnie nie osobiście.
Zabawy to nie, strzelanie to owszem, bo zwierzęta się boją. A zabawy, no to fajnie, jak się młodzież bawi.
To samo tyczy się fajerwerków, które nie powinny nikomu przeszkadzać w nocy z 31 grudnia a 1 stycznia, a używanie ich w inne dni jest zakazane.
Rozporządzenie wojewody tutaj dość jasno mówi, że 31 i 1 te petardy można używać. Natomiast tutaj warto pamiętać o bezpieczeństwie. Zachowajmy bezpieczeństwo, ponieważ w całej Unii Europejskiej podczas tylko jednej sylwestrowej nocy dochodzi do kilkuset przypadków poparzeń, skaleczeń, różnego rodzaju zdarzeń właśnie przez petardy. Najczęściej są to uszkodzenia twarzy, rąk, Utrata słuchu, utrata wzroku. Pamiętajmy też, że sprzedaż fajerwerków jest zabroniona, jeżeli chodzi o nieletnich. I tutaj naprawdę zwracajmy na to uwagę, ponieważ warto pamiętać, że też nasze dziecko może taką petardę zakupić i może zrobić sobie krzywdę. Także tutaj naprawdę również do dorosłych ostrożność przede wszystkim, przestrzeganie tych instrukcji, żeby po prostu żadnego takiego zdarzenia nie doszło i ta noc mogła dla wszystkich zakończyć się szczęśliwie.
Zarówno za zakłócanie ciszy nocnej, jak i puszczanie petard możemy zostać pociągnięci do odpowiedzialności przez odpowiednie organy. Jednak mimo wszystko ta noc ma być wyjątkowa. Życzymy szampańskiej oraz hucznej zabawy do białego rana.